Cześć! W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się instalacji gazowej w tym samochodzie, czyli Toyocie Tacoma trzeciej generacji. Jeżeli zatem jesteś właścicielem takiego samochodu i chcesz obniżyć koszty wydatków na paliwo, myślę, że w tym odcinku wiele się dowiesz. Poruszymy kwestie zarówno zabudowy instalacji, jak też nieco ciekawostek na temat tego samochodu. Zapraszam Was zatem na kolejny odcinek. Ale zanim to nastąpi, wsiądziemy do tego samochodu i najpierw pojedziemy w trasę. Jak pewnie zauważyliście na intro, no jest to bardzo duży samochód, muskularny, wręcz powiedziałbym taka mała ciężarówka. No i zaczniemy od spalania. No tutaj nie może być sympatycznie w przypadku takiego samochodu, no bo jeżeli chodzi o spalanie benzyny, no to te kilkanaście litrów benzyny na 100 km trzeba liczyć. No a instalacja gazowa jest oczywiście game changerem, ponieważ mamy tutaj wtrysk bezpośredni, no to gaz będzie pobierany w ilości od 85 do 90%, a reszta, czyli te 10-15% to będzie dotrysk benzyny. Natomiast jeżeli chodzi o oszczędności, no to będą naprawdę ogromne, bo jest to paliwożerny samochód, więc czym więcej auto spala, tym większe też będą oszczędności. Myślę, że gdzieś w granicach 40 zł na każde 100 km będzie można zaoszczędzić. Na 1000 km będzie to 400 zł, a po pokonaniu dystansu 10 tysięcy km w portfelu właściciela zostanie już aż 4000 zł, więc jest to naprawdę spora suma. Po polskich drogach, które są tutaj akurat przejeżdżamy przez miejscowość Godów, no te drogi nie są za szerokie, więc mam wrażenie, że ja zajmuję dosłownie cały pas. Siedzę bardzo wysoko, więc naprawdę wrażenia z jazdy tym samochodem są bardzo, ale to bardzo pozytywne, gdyż czuję się, że ja po prostu rządzę na drodze, natomiast no, trzeba uważać, żeby gdzieś nie zahaczyć, no bo nie dość, że ten samochód jest szeroki, no to jeszcze długi, więc podczas na przykład zakrętów trzeba uważać również na tył pojazdu, żeby gdzieś nie zahaczyć.
Trochę o wnętrzu i wyposażeniu. No mamy tutaj wnętrze takie raczej ostre, kanciaste, takie toporne, jakby w amerykańskich samochodach, mimo że Toyota no to jest japoński producent, ale jakby nawiązuje tym modelem do amerykańskich pick-upów, takich jak Ford F-150, którego mieliście okazję też na naszych nagraniach na kanale YouTube zobaczyć, czy też Dodge Ram, to są takie typowe amerykańskie samochody i myślę, że właśnie Toyota chciała też jakby tym modelem po prostu gdzieś tam się upodobnić do tych wcześniej wymienionych modeli. Tutaj w kwestii wyposażenia no to mamy automat, mamy ekran inforozrywki, jest oczywiście no, klimatyzacja, no to już chyba nikogo nie dziwi w takim roczniku, jakim jest ta Toyota. No i w zasadzie tutaj podłokietnik też jest sporych rozmiarów, więc jeżeli chodzi o wygodę, no to naprawdę nie można narzekać. Miejsca jest sporo, więc naprawdę czy to na budowę, czy gdzieś po prostu, żeby coś przewozić tym samochodem na pace, w dodatku miejsca również jest sporo, więc jest jak najbardziej ok. W dzisiejszym odcinku pozdrowienia kierujemy do pana Łukasza, który przyjechał do nas aż z Podkarpacia, więc można powiedzieć kawał drogi, ale no akurat nie dziwi nas to, bo prawdę mówiąc bardzo często tak się zdarza, że klienci przyjeżdżają z różnych części Polski, co bardzo nas cieszy, że darzą nas zaufaniem. No i oczywiście tutaj w tym momencie też wspomnę o naszej pięcioletniej gwarancji na instalację gazową oraz wszystkie jej podzespoły. Jest ona udzielana aż na 150 tysięcy kilometrów przebiegu, więc jest to całkiem sporo, więc myślę, że wszelkie obawy w ten sposób są po prostu rozwiane, mając taki długi okres gwarancji. Pogodę mamy nie za ciekawą, pada deszcz, więc nie będziemy tutaj żyłować tego samochodu, natomiast kusi mnie ta 3,5 litrowa jednostka i sprawdzimy, jak ona przyspiesza. No i jest ok, tyle powiem, bo no nie jest to może demon prędkości, więc jeżeli chodzi o taką moc, no to można by wnioskować, że te konie mechaniczne oraz ta pojemność silnika dają coś więcej, aczkolwiek to jest taki bardzo duży, toporny samochód. No na brak mocy nie można narzekać, ale też demonem prędkości to on nie jest. No dobrze, teraz sprawdzimy jeszcze, jak samochód się przełącza między paliwami. Wyłączamy instalację gazową, ale szybko ją uruchomimy. No i z powrotem już została uruchomiona. Żadnej różnicy w komforcie jazdy. Tak samo ten silnik pracuje na obydwu paliwach. Z tą różnicą, że na zasilaniu gazem ten samochód jest po prostu o wiele, wiele bardziej ekonomiczny.
My już po krótkiej przejażdżce. No i teraz omówimy design tego średniej wielkości pick-upa, który łączy z sobą klasykę z nowoczesnymi elementami. W centralnej części przodu pojazdu znajduje się napis Toyota na sześciokątnej atrapie chłodnicy. Takie czarne wstawki, tutaj akurat piano black, tutaj mamy taki wlot powietrza na masce, reflektory LEDowe. No musicie przyznać, że ten samochód naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie się prezentuje, zwłaszcza w tym kolorze. No i teraz jeszcze co możemy dopowiedzieć? No na pewno koła, które są niezbyt duże, bo są to siedemnastki, natomiast na tym profilu prezentują się bardzo duże. No i teraz spojrzymy pod maskę. Chciałbym Wam teraz pokazać jednostkę napędową i omówić podzespoły instalacji gazowej pod maską. Mamy trochę waży. No gdzie to tu jest? No i mamy jednostkę 3,5 litra, sześciocylindrową o mocy 278 koni mechanicznych. Zwróćcie uwagę na estetyczną zabudowę instalacji gazowej, która harmonijnie tutaj współgra z wyposażeniem silnika. Nic nam tutaj nie zaburza tego fabrycznego wyglądu, zatem w 100% ten samochód pod maską wygląda jak w oryginale. No i tak jak wcześniej wspomniałem, jest to wtrysk bezpośredni, zatem będzie konieczny dotrysk benzyny w ilości od 10 do 15%. Teraz przejdziemy do kolejnego miejsca, natomiast zanim to nastąpi, zwróćcie uwagę, czarne lusterka, czarne relingi dachowe. Zwróćcie uwagę, jak ten samochód jest wysoki. Zobaczcie, tutaj próg sięga mi niemalże do kolana. Bardzo wysoko. I teraz pokażę Wam kolejne miejsce, którym jest wlew do tankowania gazu. No tutaj akurat nie było możliwości zabudowy pełnego złącza, zatem konieczne będzie użycie adaptera, który będziemy wkręcać w tym miejscu. No i wtedy już można tankować dwa razy tańsze, ponad dwa razy tańsze paliwo. No i teraz zwróćcie jeszcze uwagę na muskularne linie boczne, które podkreślają terenowy charakter tego samochodu. Szerokie nadkola, masywne, które optycznie również go poszerzają, ten pojazd. Pionowe tylne lampy.
które oczywiście pasują do całej estetyki samochodu, napęd na cztery koła i czerwony napis z nazwą modelu, czyli Tacoma. Akurat na pace można by zabudować zbiornik, natomiast żeby była w pełni wykorzystana, zbiornik znajduje się pod samochodem i ma całkowitą pojemność 103 litrów. Natomiast z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujecie około, no nieco ponad 80 litrów gazu w praktyce. Zbiornik widzicie teraz na przebitkach. Z prawej strony z tyłu pojazdu mamy emblemat TRD Pro. Jest on również umieszczony w innych miejscach i TRD Pro oznacza Toyota Racing Development, czyli dział Toyoty odpowiedzialny za udoskonalanie samochodów w aspekcie terenowych zdolności oraz sportowych, a w praktyce TRD Pro daje do tych samochodów na przykład napęd na cztery koła, podniesione zawieszenie, czy też amortyzatory znanej firmy Fox. Chciałbym Wam jeszcze pokazać pewien element, który na co dzień w samochodach nie występuje, jest nim snorkel i on powoduje, że powietrze tędy dostaje się do silnika, na przykład przy przeprawianiu się przez rzeki, żeby po prostu woda nie dostała się do komory silnika. Tutaj również występuje emblemat TRD Pro, więc jest nie tylko z tyłu pojazdu, ale również w innych miejscach, tak jak Wam wspomniałem, omawiając tył. Myślę, że temat dzisiejszego odcinka został w znaczący sposób wyczerpany. Jeżeli zatem macie taką Toyotę i chcecie do niej zamontować instalację gazową, z powodzeniem możecie to zrobić u nas w Automixie. www.gazautomix.pl to nasza strona. Na naszym kanale YouTube znajdziecie również mnóstwo innych realizacji, więc zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału. Tymczasem nasz odcinek dobiega końca. Ja dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!